Hej kochani, dzisiaj do Was przychodzę z taką stylizacją. To, co mam na sobie, zarówno ta siateczkowa bluzka, ona jest założona pod sukienkę. Ta sukienka jest bez ramionczek, słuchajcie. O, powiem Wam tak, o, po prostu o, tak zakładana. No to ona jest bardziej taka, powiedzmy, plażowa, możemy na kostium założyć, na wakacje jest fajna, bo to jest taka dzianinka, zrulonikować. Może kiedyś Wam pokażę, jak można fajnie zapakować rzeczy, żeby jak najmniej było zagnieceń. Nie zawsze się to da, ale też są pewne sposoby. I zobaczcie, ja tutaj mam pod sukienką taką siateczkową bluzeczkę. Ja ją kupiłam też w którymś second handzie. Nie pamiętam, ile dałam, bo ona ma, wiecie co, no już ze 2 lata, 1,5 roku. Taka właśnie siateczkowa, zobaczcie. I tak, i stwierdziłam, że założę sobie dzisiaj tą sukienkę. Ona ma takie trochę takie azteckie wzory. Kolorowa. Tą sukienkę też kupiłam tam, gdzie bluzkę. Tylko nie wiem, czy w tym samym, tego Wam nie powiem, bo niestety to, co na bieżąco będzie się pojawiać, jak gdzieś, słuchajcie, będzie jakaś zdobycz, to Wam pokażę, a już mam. To tą sukienkę też w takim sklepie kupiłam. Zobaczcie, ona jest tutaj, ma takie wiązanie. Ja pod nią założyłam, mógłby być nawet czerwony biustonosz, ale założyłam sobie taki czarno-beżowy. On ma tutaj takie dopinane ozdobne gumki. Zastanawiałam się, czy je odpiąć, czy nie, ale je zostawiłam, wiecie z jakiego względu? Dlatego, że jak gdyby tutaj też są podobne, zobaczcie, czarny wzór idzie w taki ząbek i tak samo tu. I to po prostu tak mi się samo uknuło. Samo. Wcześniej przymierzałam to z czerwonym biustonoszem, ale stwierdziłam, że jednak sobie zmienię. Założę ten. On jest czarno-beżowy. Też go lubię. I zobaczcie, i teraz tak. Do niej, tu jest właśnie taki jasny pomarańcz, łosoś, róż, właściwie, ja wiem, poczekajcie. No to jest raczej taki, bym powiedziała, pomarańcz, taka czerwień pomarańczowa, bardziej w pomarańcz wpadająca. Chodzi tutaj tutaj dokładnie o ten kolor. Na nagraniu on może być jaśniejszy. Nie wiem, jak u Was na Waszych aparatach to będzie wyglądać, na Waszym sprzęcie.
Ale tu jest turkus, to są takie kolory, które lubię. I zobaczcie, jak ona pięknie wydłuża sylwetkę. Chociaż w moim przypadku najlepsza opcja jest, słuchajcie, sukienki, która podkreśla talię, bo u mnie najwęższe miejsce jest tu, ale taki styl empire, słuchajcie, to jest takie, tak na luzie można się poczuć, ale ten styl empire jest dobry, jak na przykład macie troszeczkę brzuszka tutaj, to się fajnie, ładnie wydłuża sylwetka i się tuszuje pewne niedoskonałości, aczkolwiek ja mówię, że to są nasze doskonałości, skoro mamy, dobrze jest i zachęcam, aby pokochać siebie, czyli w zakres kochania siebie wchodzi ten twój awatar tutaj ziemski, twoje ciało, obojętnie jak ono wygląda, dzięki niemu ty tu funkcjonujesz i powinnaś czy powinieneś być wdzięczny za to, że masz właśnie takie ciało, taki sprzęt, którym się przemieszczasz tutaj w obrębie świata materialnego, bo my jesteśmy wszyscy wibrującymi cząsteczkami, energią. I zobaczcie, i do tego założyłam pomarańczowe, te neonowe klapeczki, ze względu właśnie tutaj na ten pojawiający się deseń też pomarańczu. Mogłyby być też różowe, mogłyby być czarne. Słuchajcie, tutaj te moje koturny, tak naprawdę mamy dużą rozpiętość, jeśli chodzi o kolory, jakie możemy założyć. Beżowe, czarne, tak, pomarańczowe, różowe, turkusowe, połączenie kilku kolorów. Ja też do tego nosiłam takie sandałki, taką żmijkę kolorową. Tutaj się fascynuję tymi neonowymi, a wiecie, jeszcze jest ciepło, więc jeszcze można nosić takie buty. I dlatego też po prostu pokochałam. Zobaczcie, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. I do tego teraz założyłam te moje, słuchajcie, dyżurne bransoletki. Ja je kocham, po prostu. Tu jest ta czarna, to jest taki zestaw jak kiedyś był. Pewnie, że ja to, słuchajcie, robię taką roszadę. Dzisiaj jest coś takiego. Dzisiaj mam pierścionek z AliExpress, który kosztował niecałe 8 zł. On był, który przyszedł do mnie z Chin. On jest piękny, bo nawet jeden z panów handlujących takimi starociami zwrócił na niego szczególną uwagę.
Ogólnie sprawia wrażenie bardzo cennego, takiego antycznego. On po prostu komponuje się z całością. Tutaj ten mój plastikowy, który jeszcze noszę. No i tutaj zobaczcie, tutaj założyłam te bransoletki, co kiedyś Wam mówiłam, że one są takie, ja je też kupiłam w Ciucholandzie. Tylko że one mają bardzo takie te druciki, z których są wykonane, takie trochę giętkie, trzeba delikatnie i na raty je ściągać. Nie można ściągnąć całości, tylko po prostu po kilka bransoletek. I tutaj, żeby wzmocnić efekt tego turkusu, który tutaj się przewija, dałam taką z tworzywa, też kupioną w Ciucholandzie. Tutaj jest taka pomarańczowa z tego rodzaju. I tutaj ta. Praktycznie wszystkie kupione tam, gdzie lubię robić zakupy oryginalnych rzeczy. Jedynie ta, to co na wcześniejszych nagraniach mówię, gdzie kupiłam podstawę taką drewnianą i owinęłam taką elastyczną, sztuczną skórkę, która mi została z szycia i taka umarszczona, przyklejone i to tworzy taki piękny zestaw. Zobaczcie, ta czerń i tutaj ta kolorystyka, bardzo ładnie to wygląda. Także nie przygotowałam sobie torby, aczkolwiek powiem Wam, że tutaj się skłaniam właśnie w przypadku tego zestawu, żeby zrównoważyć. Mogłaby być pomarańczowa, ta duża, co ja mam, ale którą mam, ale akurat tutaj nie widzę, chociaż mogłaby być na jednym z wcześniejszych nagrań, którą widzieliście. A jak nie widzieliście, to zachęcam, zobaczycie sobie. Aczkolwiek myślałam o tej czarnej, skórzanej. To nagranie robię tak, słuchajcie, troszeczkę na wariackich papierach. Nie przygotowałam torby. Nie przygotowałam torby, którą chcę założyć. Tutaj, <laughs> zobaczcie, o, Furia prosi się o uwagę. Tak, to jest moja kocica, Furia, która ma no, już swój wiek, 13 albo 14 lat, zapominam do książeczki spojrzeć. No, to jest Maine Coon z norweskim. No, ostatnio dosyć dużo sierści zostaje. Rano wstaje, a po podłodze fruwa sierść, zmienia sierść. Tutaj traci tą kryzę, gdzie ja zawsze zastanawiałam się, że myślałam, że z kociakiem jest coś nie tak, a się okazuje, że Maine Coony właśnie na zimę tracą tą piękną kryzę, taką jaka się tworzy u lwów trochę tu na dole. Zobaczcie, jaka piękna. Ona ma 75% białego.
Śliczna. Tak Wam pokażę. O, zobaczcie, jaka ona jest. Tu ona lubi sobie tak leżeć. O, tak ona wygląda. Prawda, Furia? Tak. No, zobaczcie. O, taka śliczna jestem, no. To ja sobie ją puszczę tutaj. O, widzicie, ona sobie zeskoczy. Obwąchuję. Nie wiem, dajcie mi minutkę, to wezmę tą czarną torbę, bo myślę, że też mogłaby być, chociaż w okresie, kiedy jest dużo słońca, jeszcze jest ciepło, mamy końcówkę września, to wolę torebki w innych odcieniach, w innych kolorach, ale poczekajcie chwilkę. Jeszcze chwilka. Zobaczcie, ta też mogłaby być. Ta też mogłaby być, bo po prostu też pasuje. Ale myślę, że dzisiaj, zobaczcie, że dzisiaj sobie wezmę tą czarną. Zobaczcie, jak to się fajnie równoważy. Ta czerń u góry, jak gdyby przebijająca się tutaj kontury czerni w deseniu dolnej części sukienki. I ta czarna torba, nawet na ramię, ona na ramię, wiecie, jak ja mam odzież wierzchnią, są za krótkie uszy, już na ramię ciężko ją założyć, trzeba tylko w ręku. A jeszcze w takim okresie, kiedy się chodzi w bluzkach, w sweterkach, to nie stwarza problemu. I ona idealnie, zobaczcie, idealnie może być, po prostu tworzy całość i myślę, że dzisiaj pójdę z czarną torebką. Także nie znaczy, że nie lubię czarnego. Ja po śmierci męża zaczęłam od tego koloru uciekać. Co prawda to jest kolor elegancki, ale też kolor smutku, słuchajcie, który też jak gdyby kojarzy się z żałobą. I często właśnie jak widuję dziewczyny, młode dziewczyny, które chodzą na czarno ubrane, to właśnie to jest, wiecie, to jest ten okres w życiu każdego młodego człowieka, gdzieś przychodzi moda, jest, tak jak ja kiedyś miałam wyobrażenie, że czarne wyszczupla, to nie do końca tak jest. Tak naprawdę chodzi tutaj o proporcje sylwetki. I zobaczcie, i dzisiaj sobie jeszcze założę kapelusz.
Bo mamy słońce, żeby trochę wyglądać jak pani wiosna, <laughs> nie pani jesień, trzeba by było kwiaty zmienić. No, ale to jak wzbogacę się o kapelusz taki jesienny, filcowy, albo mi coś odpali i sobie uszyję, bo to też można. Tylko pomyśleć właśnie o takim, słuchajcie, bardziej takim usztywnieniu denka, ale to można przepikować, ale ja myślę, że prędzej gotowy i wtedy na przykład taki kapelusz, kiedy już, słuchajcie, zaczną się chłody, można przyozdobić taką jesienną kompozycją, która też będzie wspaniale wyglądać na bogato i pięknie. Ja pokochałam ostatnio kapelusze. Naprawdę, wiecie, ja pokochałam kapelusze. Mam jeszcze jeden, kiedyś na nagraniu, którym się mówiłam, chyba z taką, gdzie przenika taka złota nitka, ale bardzo wiotki jest, słuchajcie, tutaj to denko, muszę pomyśleć. Już czytałam, jak można to usztywnić, ale to myślę, że przygotuję sobie już na następne lato. A tutaj zobaczcie, ta spinka i mi coś ona leci. I będę musiała ją zmienić, bo widzę, że mi opada spinka. Dobrze, to w takim razie, słuchajcie, ja wkładam do torebki portfel, telefon, jakąś torbę na zakupy i ruszam w rejs zdobywać świat, słuchajcie. I zachęcam Was, też cieszcie się życiem, jak coś, słuchajcie, jak coś kupię, ja teraz spojrzałam, bo mi się zdawało, że inna jest godzina, a tutaj mi podaje czas, się wyświetla, to Wam później za niedługo się pokażę z tym, co kupiłam, a w najbliższym czasie pokażę Wam na mnie, żeby zaprezentować na mnie, jak to wygląda. W takim razie, dziewczyny, miłego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka i widzimy się za niedługo. Na razie, pa! Hej kochani, ja idę teraz przez park. Idę przez park, idę w kierunku centrum i chciałam Wam tak powiedzieć, zachęcić Was do delektowania się zapachami w parku. Jak wchodzicie, tutaj pachnie prawie że jak lasem.
Zachęcam dziewczyny, bo kiedy uruchamiamy nasze zmysły, to wchodzimy w żeńską energię. Do tego Was zachęcam. Zobaczcie, ja już kijka nie wyciągałam, kijka, żeby na kijku zamocować telefon, ale Wam pokażę. O, jest pięknie, jest naprawdę ciepło. Ja się nie spodziewałam, że jest tak ciepło. Także wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia później. Na razie, hej!